Dzisiaj zagramy w chowanego nocą w galerii handlowej.
A dokładnie w Galerii Wroclavia. To tutaj dzisiaj w środku nocy zagramy w chowanego.
Uczestnicy macie piętnaście minut. trzy, dwa, jeden, start!
No to ogień.
Let's go! Na schody, na schody od razu!
Dobra, lecimy się chować. Mamy spoko pomysł. Ej, nie, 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 nie.
A my, Mareczku, klasycznie Czekamy i szukamy.
szukamy. A, i szukamy, czekamy.
Ej, wszyscy pobiegli przede mną, jestem taki wolny.
Let's go, widzowie, mamy piętnaście minut, to jest bardzo dużo czasu, ale... No więc w sumie nie trzeba biec.
Pamiętajcie, żeby się nawadniać.
Lecimy się schować. Patrzyłem tutaj mniej więcej, ale tutaj nie ma nigdzie gdzie się schować, bo wszystkie sklepy są pozamykane i wszystkie wysepki są niedostępne dla nas.
Najpierw trzeba się wysikać przed akcją.
Byłeś kiedyś w galerii nocą?
Ej, stary, byłem. Byłem w kinie.
Dobra, uciekamy.
Okay.
Dobra, ma rację, ma rację. Uciekamy, już idziemy!
No, wszyscy gdzieś poszli. Pierony gdzieś pobiegli daleko.
Ja sobie zostałem blisko miejsca, w którym zaczęliśmy. Tam są chłopaki. Ja się chyba w gastrostrefach skryję. Ale tu jest dosyć jasno. I te, to mnie boli.
Ej, bo tu nie ma gdzie się schować.
Duża przestrzeń, ale dużo otwartej przestrzeni i nie wiadomo, gdzie się schować.
A może bym się tak zmieściła tu w tym?
Wiesz co, wydaje mi się, że jak będą szli, to, <laughs> to będzie się widać.
Musimy zobaczyć w ogóle, czy wino działa, bo naszym planem jest jeździć w górę i w dół.
Ej, jest to miejsce? Ej, to jest, to jest mocne.
Ej, weszłam. Ja się pod stół i liczę na to, że nikt mnie nie zauważy. O kurde. Nie no, k***a, mnie to zauważył.
Nie ma szans, się tam jeszcze na czeka.
Minęło pięć minut, także jeszcze dziesięć mają uczestnicy na schowanie się. Ciekawe, jak im idzie.
Tu jest taka wnęka, Gdzie nie tego nie widać.
się schować. Dzisiaj współpracujemy.
Dokładnie tak. O tu.
Zajebiste miejsce.
Idealne miejsce.
Dokładnie.
Znalazłyśmy kryjówkę. Idziemy do fotobudki.
Ja się tu nie zmieszczę. Kurde no.
Nie wiem, czy się przymierzę. No nie, no nie ma szans, nie zmieszczę się, no nie ma szans. Kompletnie, nawet nie próbuję. Ta miejscowa nie jest zła.
Brzmi, jakby jechała. Ale <gasps> przyjechała!
Ty. Stary, widać mnie tutaj?
Nie widać.
Co ty gadasz?
Nie widać. Dobra, zostawaj tu, ja idę tam.
Myślisz?
Tak.
Dobra.
Ja idę, ja idę tam. Dobra, trzymaj się. Nara.
Nieprawda! Nie. Ja jeszcze przed nagrywkami tu byłam ogólnie, nie? Ja tu stoję.
Jednak jesteśmy tutaj, gdzie koleżanka moja.
Ja będę panią sprzątającą, ale nigdzie nie mogę znaleźć fartuszka.
Moim pomysłem jest y, taki pan pseudodozorca, coś takiego. Uwaga, mam żółtą koszulę. Idealnie thunderowa.
Ogólnie wyglądam jak cyganka.
W końcu niedaleko Brochowa mieszkam.
To jest skrzynka, w której mam klucze i ja będę dzisiaj panem dozorcą. Panią w tym przypadku.
Każdy z uczestników posiada ze sobą Thundercoina. Za każdego uczestnika dostajemy pięćdziesiąt lub sto punktów. Kto więcej ich zbierze, wygrywa.
Elo, co wam dzisiaj naprawić? Mam klucz francuski, proszę bardzo. Yy, mam młotek, połowy z tych narzędzi nie znam. Co się dzieje?
Według moich obliczeń zostało jeszcze pięć minut.
To słuchajcie, ja mam kryjóweczkę z muzyką. Tam panowie pracują, muzyczka leci. Można potańczyć elegancko.
Jestem w przejściu. I tu jest niby wnęka. Mm. Ej, mam worek. Jakby się przykryć tym workiem. Ej, dobra, czekajcie. Chociaż się skryję. Nie wiem, czy to coś, cokolwiek działa, ale w sensie ciul.
Dobra, widzowie, schowałem się. Jestem obok windy. Tutaj nie ma, mnie ktoś znajdzie. Nie ma szans, nie ma szans, że mnie ktoś znajdzie.
Serdeczne podziękowania dla Galerii Wroclavia za udostępnienie nam galerii pod nagrywki.
trzy, dwa, jeden.
Go!
Słychać to? Dobrze, Mareczku, godzinka, powodzenia, niech wygra najlepszy. <laughs> Lecimy.
Ja nie chciałem mu mówić, ale ja jestem tym najlepszym, nie?
Uczestnicy mogą się chować tylko w częściach wspólnych, więc na przykład takie miejsce, które wygląda naprawdę bardzo kusząco, niestety jest off limits, więc tam nie wolno wchodzić.
Ktoś się mógł schować w windzie. Klikniemy tylko. Zobaczymy na razie jedną, a potem zobaczymy drugą. Okej, okej. Ej, czekaj, teraz tak. To jest na zerze. Dodamy tu minus jeden. Zamknij. Ona zjedzie na sam dół. Ta jest bliżej. Odpalimy znowu i, od... A, i otworzymy drugą.
U?
Panie, kto to robił?
Ktoś by sobie na przykład mógł odwrócić ten fotel tak tyłem. Specjalnie, żebym tutaj go... Ej, ale to by było dobre miejsce!
No.
Kurde, aż jestem w szoku.
Sam się zdziwiłem.
Aż jestem w szoku, że tutaj nikogo nie ma. Dobra, idziemy chyba na dół. Dwie osoby w jednym miejscu!
Byliśmy pierwsze?
Tak.
Ja. Nie. To po ilu? Po dwóch minutach?
Ale żenada. No. Nara. X D.
Dzięki.
Ja tu tylko sprzątam.
Udało się! Udało się!
Ja nie wierzyłem w ten plan.
Ej, ej, przepraszam bardzo.
Remont tutaj jest.
Aha.
Posprzątać od razu trzeba. No.
Ej, ile minęło? Dwie, trzy minuty?
Tak,
No. Ja przepraszam, ale podobno macie coś dla mnie.
Zaśpiewaj.
Wymarzona. Może być? Tak jak z mojego snu. Oj, kurczę. O, dziękuję bardzo. pięćdziesiąt, tak, okej. A ty? Co tam masz dla mnie?
Dawaj, marynarzyk.
Trzy, cztery.
Karamba.
Oj, tak.
Ale to nie wszystko, mój
Nie, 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 ja nie chcę żadnej kary.
Ale mam dla ciebie dodatkową niespodziankę.
O, przez najbliższe trzy minuty nie możesz się ruszać z miejsca, czyli sobie tu postoimy. Jakbyśmy już nie czekali tu trzech minut wcześniej, ale...
A co my tutaj mamy? O, dzień dobry! Witam serdecznie.
Nie mów, że jestem pierwszy.
Nie, nie jesteś.
O, to proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
trzydzieści sekund jeszcze.
Jesteśmy na poziomie pierwszym, idziemy na zero. Tak? Zero, zero.
Zjeżdżają, zjeżdżają w dół. Zjeżdża do nas, dobra, musimy się schować.
O, o nie!
No nie.
Stary! Widzisz to? Jezus Maria, tak mało brakowało, abym cię przeoczył.
Nie.
Tak mało brakowało.
Dosłownie jak się schowałam, to parę osób tutaj przeszło i mnie nie zauważyło. I myślałam, że ty też mnie nie zauważysz.
Serio? O nie!
No.
Mam, o nie, masz kartę.
Ale mam dla ciebie prezencik.
O nie!
Oficjalnie trzy minuty minęły, nawet więcej. Lecimy dalej. Brother. F B I, open up! Okej. Oj, przepraszam, jest tam ktoś? Hmm, ciekawe, a tu? To jeszcze wrócimy później do tego. To jest czysto. Idzie jakoś zerknąć tam?
Karta, zostałeś okradziony. Czyli e, punkty za tą panią zdobywa Marek.
Marek jest jakieś trzy metry ode mnie albo pięć.
Górę sprawdzamy tu.
Myślisz, że tu wolno wchodzić?
No, niby tu jest zamknięte, ale...
Rocky Balboa! Chyba tu nikogo nie ma. Ale mega echo! P O V. Okej. Nic nie widzę. Czysto. I ostatnie. O, dobra. Tu nie ma. Nie ma przejścia. Okej, wracamy.
Jesteśmy przy wejściu. To jest przebudowa. Budowa. Budowa.
Szumi u nas był, powiedział, że tu nikogo nie ma X D.
Kurde, mi się tak wydaje, wiesz, jakieś drzwi, jakieś drobne zakamarki. Ej, tu tak też.
Najciemniej.
No. To ja też mam latarkę. Ej, kurde, pa! Ej! Jest tu ktoś chyba! Czekaj, czy to są
Zombie!
Dobra, okej!
Szumi dwa razy tędy przeszedł, nie?
Co ty gadasz? Patrz jak wesoło.
O nie, znowu!
O, tak było wesoło. No cóż.
Co jest?
Ja mam dla ciebie pieniążek.
Dobrze bardzo.
O Boże, dobra, ale przynajmniej chociaż ty. Dziękuję bardzo.
Przekażesz Szumiemu?
No. Stówka! No, proszę państwa, patrzcie, zostałem okradziony. Punkty zdobyte za tę, za tą osobę przechodzą na konto przeciwnika, czyli stówka trafia do Szumiego. No jasne, Szumi sobie to ustawił, spryciarz, no. Ej! Chłopaki! Jest tu ktoś?
Wszystko ma swoją cenę.
Dobra, stary, czego chcesz?
Tańczymy razem dżinsiar.
Kolejna drama. Co to, co, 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 taki mam luks.
Niestety moje info jest takie, że nikogo tu nie ma.
No ty!
Ale dzięki, że zatańczyłeś ze mną.
Ej, Czarek! No dobra, tak serio, to mi się to podobało. <laughs>
Hello! Rararira!
Cała się trzęsę. Nie podoba mi się ta sytuacja tutaj.
Tu jest wodopój. Idziemy najpierw tu. Czy tutaj nie byliśmy?
Nie mam pojęcia.
Ja też nie. Jezu, ja się boję w takie winkle wchodzić, bo się boję, że ktoś mnie wystraszy.
Lipa, widzowie, ona się stresuje teraz. Jest mi tak gorąco niesamowicie.
Czekaj, na pewno?
Nie no, są przeszliśmy, to jest strefa odludzenia.
Ale tu jest creepy. Ej, ja już się boję, dobra. Poświeć tam. Ej! <gasps> Nie gadaj! Jest! O, dzień dobry!
Dzień dobry.
Nie ugotowałaś się? No właśnie czuję, to tak ciepło było.
Ugotowałam się. Jezu! A już miałam nadzieję, że sobie pójdziesz, bo nie, to byliśmy. Ja mówię, nie.
Ej, kurde, też było blisko. Dziękuję ci bardzo.
Był szumi. Kręci się tu. Także trzeba być schowanym.
Siema, pozdrawiam widzowie.
Siema widzowie, minęło piętnaście minut. Jestem cały mokry. Złapali już kilka osób, ale myślę, że ja to wygram.
Jestem N P C-tem w grze. Marek się zbugował.
Dzień dobry!
O nie, macie mnie.
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Witam również.
Witam. No niestety, przykro mi.
No trudno, ale przynajmniej nie jestem pierwszy.
Nie, nie jesteś. Ja mam sześć. Marek, nawet jak znalazł osiem, no to zostało jeszcze kilka osób. Co najlepsze, została jeszcze kara jedna. Został Joker. Chyba że Marek znalazł Jokera.
Są to, są to.
Co?
O yo! Ej, szumi! Co to ma być? sto punktów mi ukradłeś! sto punktów!
Mam stówę, a Marek? E, dostał tylko pięćdziesiąt punktów. Przepraszam cię, Marek, przykro mi.
Dobra, przejdźmy cały ten poziom teraz dookoła i może coś trafimy, nie? E, nóż widelec. A nie, to jest stanowisko. To jest stanowisko jeszcze pod kluczem.
To jest jakiś taki luźny.
Ej, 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 ej. Nie, dobra. Ja się przestraszyłem, coś tak klupło gdzieś. Ale zerknijmy tam jeszcze. Oj, tutaj jakaś szparka. Oj, oj, oj!
Słońce tu świeci.
Tutaj mamy wyjście e, e, ewakuacyjne.
Do domu.
Ej, widzieliście może kogoś tutaj?
Wiecie co, właśnie wychodzili tamtymi drzwiami.
Tam poszli.
Co ty gadasz?
Mam, mam nagrane, nawet
Tam poszło, tam poszło.
Tak, tak.
Tak, no.
A zostawili wam coś może?
Ej, nie właśnie.
Ej, dziękuję.
No niestety.
Ja niestety nic nie mam.
Czekaj, ja, ja to załatwię polubownie. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Masz coś? O, dziękuję. I nie masz żadnej kary, co?
Nie mam.
Dobrze, zajebiście, kurde. Ej, no i to, to się liczy. Dziękuję.
Powodzenia.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Do następnego. Chodź, chodź, chodź. Skaś, skaś, skaś. Ja pierdzielę! Ty, ty, ty kadalio! Czemu ty to zrobiłeś?
Myślałem, że podejdziecie tam, ja za winklem stałem cały czas. Dobra, powodzonka.
Nic, no, powodzonka. Nienawidzę go. <laughs> Nie no, żartuję. Jest spoko. Ten środek tam mnie kusi. Wiesz, są szczeliny, takie zakamarki.
No.
Jeżeli ktoś tam jest.
Mogę, mogę się założyć o kole zero, nie?
Że tam ktoś jest, tak?
No.
Co jest tu coś? Jezus, jest tam ktoś! Ja pierdzielę! O matko! Wisisz mi kole.
Ja już chciałem pisać na grupie, czy ktoś chce coś do picia.
O. Stary, dziękuję ci bardzo.
Proszę cię bardzo. A jeszcze kartę?
Nie, nie chcę, wiesz?
O, to.
Nie masz karty, nie?
Nie mam karty, ale mam taką jeszcze może być.
O, no. <laughs> Nie no, spoko, fajnie. Jest ankiery. Kto to? <laughs> Znalazłem tutaj kogoś.
Serio?
Serio, serio.
Ej, ja koło ciebie przechodziłem? Marek, chodź szukamy razem.
Nie, ty teraz tu na tej skuby wiedźcie w lewo.
Ale ja zejdę tutaj na dół, jeśli ktoś tu jest tylko, to yy, dajemy mu szansę, żeby się schował jeszcze raz.
Zaczynam się tutaj dusić. W sensie jest dostęp do powietrza przez tą szparę, ale jest wymagająco.
A to ja. Kurde. Teraz tu w dół.
O nie, tych wind nie sprawdzałem.
Mhm.
Ale sprawdziłem. Sprawdziłem.
Ja sprawdziłem jedne i były tam. Kobiety. Ej!
Marek, nie!
Gdzie to jest? <laughs> Kurna! Chyba że to było wyżej. Ej, winda! Kurde!
Jo, to jest dworzec!
<laughs> Takie małe odkrycie.
Musimy pamiętać, że jeszcze tamte odnogi nie sprawdziliśmy, ale pójdziemy teraz tędy, zrobimy kółko i będzie wpyte.
Góry też byliśmy. Tam nikogo nie było. Dobra. Plądrujemy to całe piętro. Musimy przejść dookoła.
O, wiem, dlaczego nasi uczestnicy lubią takie zakamarki. Czujesz? Czuję. A dobry wieczór!
Dobry wieczór!
Dobry wieczór, czy pani dobra duszyczka ma coś może dla mnie?
Oczywiście, proszę bardzo.
U, dziękuję. Piękne, piękne, piękne pieniążki. A, lecimy tu jeszcze dalej, bo tu się może ktoś schował. Bo ten korytarz to... O! Pierdziele! No nie wierzę! Maja, witam, witam. Czy ma pani może coś dla mnie?
No nie wiem, nie wiem, czekaj.
Mam nadzieję, że tylko nie karę.
Nie, jedynie tam spokojne.
Dziękuję bardzo.
Halo?
No, daleko masz.
Nie, nic nie słyszałem. Ej, widziałem fragment, widziałem fragment.
Ej, stary, kurde, ale się obłowiliśmy teraz. Oj. Remek mi dzwoni. Zobaczmy. O, jeszcze na FaceTime'ie.
Siema, gdzie jesteś?
E, nie wiem, to powiedz mi ty, gdzie jesteś, to ja tam przyjdę.
Kręciłeś się wokół mnie, poszedłeś dalej.
Ej, czekaj, jeszcze raz. To byłeś ty? Zlagowało mi ciebie, patrz! Ej, to był on chyba!
No.
Pytanie, czy on nie wszedł pod tą kotarę czarną.
Którą?
No jakąkolwiek. No mówię.
Dobra, to był Remek.
No.
Ej. O! Nie, nie wierzę. Stary, na samym początku tutaj byłem. Nie, a nie wierzę, że Remek się schował w jakimś koszu na strefie żywieniowej. No uwierzyłbyś w to?
No nie, i dlatego to mogłoby być dobre.
No nie ma opcji.
Zostało dziesięć minut jakieś. Osób może z cztery, z tego co widzę na czacie. Może uda się wygrać.
Nie! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Kurwa, że się to schował!
Stary, mam już tak dość, jest mi tak ciepło.
Wiesz, co jest najlepsze?
Oh.
Nie wierzę w to!
Czy ja wygrałem?
Nie.
Pa.
Nie. Nie.
czterdzieści minut w koszu to za dużo w bluzie. Jestem cały mokry.
O, <laughs> faktycznie. O, czekaj. Why so serious? No, e, stary, ale jestem też zgo- zgotowany.
Ja mam ochotę to wy, wydupić do tego kosza i pójść do domu.
Karta Jokera w przypadku remisu przeważa szalę na osobę posiadającą kartę.
Czy masz żeton dalej?
Stary, ja jestem półnagi w galerii, mam wszystko w dupie.
Ja ci nie zabronię, słuchaj. Ja myślę, że tutaj też nikt nie ma nic przeciwko.
Czekaj, naprawię im to.
Stary, ogromny szacun, że się schowałeś w koszu.
A, przyda się.
Weź sobie w sumie.
Stary, nogę mi to mi rozwaliło.
Jo! Dobra, tu nikogo nie ma. Kwiatki nikt nie wszedł? Nie. Dobra. Tutaj już nie ma gdzie. To jest stare i dobre miejsce. Marka tu na sto procent nie było.
Remek, już wyszło zdjęcie. <gasps> Nie, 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 patrz! O kurna. Nie wrzucać tac do... To jest... Byliśmy tam!
Widzowie, ostatnie minuty. Jestem cały mokry. Ale mam przeczucie, że kogoś tutaj znajdę.
Okej, już nie muszę. Sekunda, cyk. Jazda. Zostały dwie minuty. Dwie minuty, by znaleźć pozostałe osoby. Ja znalazłem dziesięć. Czyli... O kurczę, to nie na moją wagę.
Oficjalnie koniec czasu.
Chyba oficjalnie będziemy kończyć.
Wygrałem z tego, co widzę. Mamy tu sklep Sephora. Tutaj jest taka szybka przyciemniona, nie? Za nią stałem całą godzinę.
Mareczku.
Szymonie! No. A chcesz powiedzieć, ile znalazłeś?
Lećmy, lećmy.
W sumie jeden żeton to jest jedna osoba, nie?
Nie, lećmy. Le, lećmy, tak, no.
No, dobra.
Dobra, ja mam pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Też sto pięćdziesiąt.
czterysta. O nie, kurde, chyba przegrałem. pięćset.
pięćset.
O nie. sześćset.
sześćset.
Masz jeszcze?
A ty? Masz jeszcze, zgrywasz się.
Nie mam.
Serio?
Nie mam.
sześćset pięćdziesiąt.
Nie, nie gadaj!
<laughs> Serio? Trzema punktami. Ej, to ile ty? Dwa, cztery, siedem osób znalazłeś? Ja dziesięć, stary. Praktycznie wszystkich znaleźliśmy. Wygrałem!
Gratuluję.
Dziękuję.
Marek się odegrał.
Ej, jeszcze stówka!
Nie, nie.
jedenaście osób znalazłem.
Nice, jeszcze bardziej przegrałem.